Cześć, witajcie na Kubku Sensu. Dzisiaj zaczynam nowy cykl. W tym cyklu chcę Wam opowiedzieć, czym jest, a czym też nie jest coaching. Chcę Wam też pokazać, na czym polega taka praca coachingowa, czyli czym tak naprawdę zajmuję się na co dzień, pracując z klientami. Na początku zaczynamy od podstaw, czyli od tego właśnie, co to jest w ogóle coaching. Na pewno, tak sobie myślę, znacie takie hasła, które pojawiają się, że hasła ludzi mówiących Wam, możesz wszystko, nie wiem, nie masz żadnych limitów, sięgaj gwiazd, jesteś zwycięzcą, albo możesz stać się lepszą wersją siebie, możesz to zrobić. No i to jest skojarzone z coachingiem. I obalam pierwszy mit, to nie jest coaching. Te wszystkie hasła, które przed chwilą powiedziałam, które przewijają się bardzo często, właściwie mają niewiele wspólnego z coachingiem. To jest, można powiedzieć, taka mowa motywacyjna, która jeżeli w ogóle, to zapali Was chwilowo do działania, nakręcicie się, pomyślcie sobie, wow, faktycznie, przecież mogę wszystko i potem tak naprawdę zostajecie z niczym. Zostajecie znowu sami, z pustymi rękoma, bez żadnych narzędzi, bez żadnych metod, bez żadnego sposobu i właściwie bez żadnej zmiany, bez żadnego właśnie tego wielkiego osiągnięcia, więc przez chwilę poczuliście się, że jesteście zwycięzcami, a potem się okazuje, że spadacie na dół i żadnymi zwycięzcami nie jesteście, bo nie jesteście w stanie wykonać tych kroków do zmiany samodzielnie, albo po prostu nie wiecie, jak to zrobić. No i właśnie coaching nie jest zbiorem takich motywacyjnych cytatów. Coaching właściwie w ogóle nie jest zbiorem motywacyjnych haseł. Chciałabym, żebyście po tym filmie zrozumieli, że coaching to jest tak naprawdę praca. Coaching to jest proces. To jest taki rodzaj pracy i taki rodzaj procesu. Ja często mówię i lubię taką metaforę, że coaching jest drogą, że prowadzi nas do jakiegoś celu, do jakiegoś osiągnięcia, ale osiągnięcia rozumianego bardzo szeroko, nie jako pierwsze miejsce na zawodach sportowych albo bycie właśnie tym zwycięzcą, ale osiągnięcia takiego Po pierwsze zgodnego z Wami, a po drugie takiego, które jest na miarę Waszych możliwości, takiego, którego Wy chcecie, tego osiągnięcia i takiego, które czasem może być naprawdę czymś drobnym, czasem może być niewielką zmianą, czasem może być nawet innym spojrzeniem na jakąś sytuację. Czasem może być właśnie zaniechaniem czegoś, jakby powstrzymywaniem się od pewnych działań, które na przykład do tej pory robicie i Wam nie służą. Więc coaching jest procesem, jest taką drogą, która pozwala Wam przejść z tego punktu A, w którym jesteście dzisiaj, do punktu B, w którym chcecie być w przyszłości. I ta przyszłość to może być przyszły tydzień, czyli za tydzień, to może być kolejny miesiąc, ale to może być też rok, a to może też być niesprecyzowany czas, że konkretnie do któregoś momentu, do któregoś dnia gdzieś chcecie dojść albo jakąś zmianę chcecie osiągnąć. To miejsce, ten punkt B, to miejsce tej zmiany, do której dążycie, jest po prostu taką wizją punktu, momentu, czasu, w którym chcecie być, a w którym dzisiaj nie jesteście. Czyli zaczynając od stanu wyjściowego, od tego, co jest dzisiaj, od tego, żeby się przyjrzeć temu, jak jest dzisiaj i skoro się zastanawiacie, skoro próbujecie jakiejś zmiany, chcecie po nią sięgnąć, to znaczy, że chcecie czegoś innego, czegoś, czego w danym momencie, czyli teraz, w tym punkcie A nie ma. Chcecie w jakiś sposób zmienić swoje życie, zmienić swoje myślenie, może swoje postępowanie, a może właśnie osiągnąć coś, czego do tej pory albo Wam się nie udawało osiągnąć samodzielnie, albo być może nawet nie myśleliście jeszcze o tym w ten sposób, że chcielibyście właśnie to osiągnąć i być tam, w tym punkcie B, w tej przyszłości. Więc coaching jest procesem pełnym sposobów, pełnym narzędzi, które pozwalają znaleźć tą drogę, które pozwalają wytyczyć tą drogę i które pozwalają też wytrwać w tej drodze, przejść tą drogę. Dlatego coaching jest procesem takiej pracy relacyjnej, takiej współpracy, bo mamy tutaj klienta, którego cel jest realizowany i mamy tutaj coacha, który w pewnym sensie wspiera tego klienta w przejściu tej drogi. On mu nie mówi, jaką drogę ma wybrać, w jaki sposób ma tą drogę przejść i w ogóle dokąd ma pójść. Absolutnie to nie jest w gestii coacha, żeby wyznaczać te kierunki. Nie jest też w gestii coacha, żeby tą drogę przejść za klienta.
Właściwie nawet nie jest w gestii coacha to, żeby prowadzić klienta za rękę. Coaching to nie jest prowadzenie kogoś po tej ścieżce zmiany za rękę. Także klient mógłby zamknąć oczy jak małe dziecko, dać się ponieść komuś i zaprowadzić tam, gdzie chce dojść. Coaching to proces, który tak naprawdę uczy cię samodzielności, ale uczy cię też odpowiedzialności. Odpowiedzialności za siebie, za swoje wybory i za swoje zaangażowanie w to, co chcesz robić, co chcesz osiągnąć. To ty, zawsze ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie i to ty masz prawo do swoich wyborów i ty też jesteś odpowiedzialny, czy jesteś odpowiedzialna za te wybory, których podejmujesz. Myślę sobie o takiej właśnie metaforze drogi i jakbyście sobie spróbowali wyobrazić, że chcielibyście się wybrać na przykład na jakąś wycieczkę w góry, to coaching byłby tym elementem, w którym byście skupiali się na tym, żeby się zastanowić w ogóle najpierw nad tym, że chcę iść w góry na przykład, potem okej, no to w jakie góry, gdzie chcę iść, kiedy chcę pójść, być może z kim chcę pójść, ale jeżeli chcę pójść samodzielnie, no to dokąd chcę dojść, tak? Czy chcę wejść na jakiś szczyt, czy chcę sobie po prostu kilka godzin pospacerować i, nie wiem, pofotografować, nacieszyć się przyrodą, przemyśleć sobie coś, czy jakby znaleźć ten cel mojej wędrówki w góry. No i potem zastanowić się, korzystając z kolejnych narzędzi, no właśnie na przykład coachingowych, zastanowić się, którą drogą pójść, zastanowić się, czy ta droga jest trudna, czy jest łatwa, ile mi to mniej więcej zajmie, czy to jest dobra pogoda, żeby pójść na taką drogę, trochę się do tego przygotować, sprawdzić, jakie mam możliwości, w jakim jestem stanie jakby też fizycznym, żeby pójść na tą wyprawę w góry. Czyli sprawdzić swoje możliwości, sprawdzić też swoje zasoby. Jeżeli czegoś mi potrzeba, może mi potrzeba mapy, tak? Nie mam wszystkich map w głowie, więc muszę skorzystać z jakiejś mapy. Przygotowuję sobie tą mapę, tak? Czyli cały ten proces przygotowania, ale potem to przygotowanie tak naprawdę pomaga Ci w tej wędrówce w góry. Im lepiej się przygotujesz, im lepiej też dopasujesz swoje możliwości do trasy, którą wybierasz, tym łatwiej będzie Ci wytrwać w tej trasie i osiągnąć ten zamierzony cel wędrówki, jaki chcesz osiągnąć. No i tym też jest właśnie coaching. Jest tym Tą pomocą w wyborze tej trasy, tej drogi, tego celu, który chcesz osiągnąć, swoim bogactwem narzędzi różnych, ale również takiej relacji z coachem, umiejętnego zadawania pytań, odpowiadania na te pytania, przyglądania się sobie, przyglądania się tym odpowiedziom, które padają na dobrze jakby zadane pytania, żeby umieć z tego skorzystać, przyjrzeć się temu i wziąć to ze sobą jako ten pakiet potrzebny do przejścia drogi. Myślę, że ten krótki filmik pomoże Wam zrozumieć, że coaching to nie jest jakaś magia, to nie są jakieś sztuczki. To jest metoda pracy takiej relacyjnej, współpracy, ale też czas i moment takiego zatrzymania i przyjrzenia się sobie, rozwijania samoświadomości, samodzielności w działaniu i odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, za swoje wybory. I temu też ma służyć coaching, temu, żeby klient właśnie korzystając z tych narzędzi, z tej samoświadomości, odpowiedzialności, samodzielności, umiał kreować swoje lepsze, bardziej satysfakcjonujące życie, które będzie pozwalało mu żyć w takim poczuciu sensu, w poczuciu też równowagi, w poczuciu, że no właśnie, że żyje swoim życiem, że jest mu dobrze albo jest mu coraz lepiej w tym, co jest. I że to on, że to ja, że to ty jako klient masz na to wpływ, że tak naprawdę wiele zależy od ciebie. ZAPRASZAM na coaching. Mam nadzieję, że już wiecie, że to nie jest tylko takie hasło motywacyjne, które wpadnie Wam w ucho i poruszy, a tak naprawdę później wypadnie i niewiele z niego będzie. To może być jakiś początek, to może być jakaś iskierka, ale potem zaczyna się praca, potem zaczyna się proces. I chcę, żebyście sobie tą różnicę zapamiętali. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam na kolejny filmik, który już będzie wkrótce z tej serii właśnie o coachingu. Zapraszam też na coaching do siebie i zapraszam też do dalszego oglądania tego kanału, do subskrybowania czy dzielenia się treściami. Dzięki bardzo. Hej!